Szanowni Państwo, chciałbym Państwa bardzo serdecznie zaprosić na kongres Beauty Innovations, który odbędzie się 20 kwietnia w Łodzi, na którym będę miał przyjemność wygłosić wykład pod tematem Trendy światowe kształtujące rynek kosmetyczny, Athleisure Skincare, Zero Waste, Clean Beauty, Healthy Aging, Skip Care, Skincare Diet. Szanowni Państwo, dzisiaj wsłuchując się w to, co oferuje nam rynek, chcąc iść za jego potrzebami, musimy wsłuchiwać się w światowe trendy. Chcąc wyprodukować dobre kosmetyki, musimy oczekiwać tego, czego bezpośrednio oczekuje od nas konsument. Wsłuchując się w te światowe trendy, musimy zwrócić uwagę na produkcję w aspekcie szeroko rozumianego bezpieczeństwa i to nie tylko nas jako klientów, ale na przykład chociażby ochrony środowiska. Te właśnie aspekty zechcę poruszyć i opowiedzieć Państwu, przedstawiając je w moim wykładzie na kongresie Beauty Innovations w Łodzi, na który jeszcze raz Państwa serdecznie zapraszam.